Według mojej wiedzy, jak mówię błędnie, to mnie poprawisz jako konstytucjonalista, to chyba w ogóle E T P C nie może się wypowiadać na temat Trybunału Konstytucyjnego, bo on mówi tylko o sądzie, a to jest Trybunał.
Nie, nie, nie może. Absolutnie nie może się wypowiadać na taki temat, tam z różnych powodów, zresztą Trybunał Konstytucyjny potem wydał wyrok w tej sprawie, też stwierdził, że nie może, ale nawet gdybyśmy, ale słuchaj, nawet gdybyśmy przyjęli ten wyrok tak zupełnie bezrefleksyjnie, że mógł się wypowiadać, że się wypowiedział, że nie ma tych orzeczeń Trybunału, że tam jest tylko wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w sprawie Ksero Flor przeciwko Polsce jeden do jeden.
No. No. No, to kojarzę właśnie z tego. Mhm.
To po pierwsze ten wyrok wcale nie stwierdza, że ta osoba, o której dotyczył, tak, bo to jest konkretny sędzia, pozwolę sobie nie wymieniać nazwiska, ale to w razie czego państwo sprawdzą, że ona nie jest sędzią Trybunału Konstytucyjnego, wręcz przeciwnie, bo w tym wyroku jest wprost napisane, że to jest sędzia Trybunału Konstytucyjnego, którego wybór naruszył ten artykuł szósty, ale jest to sędzia Trybunału Konstytucyjnego.
Mhm. Mhm. No dokładnie.
A po drugie dotyczy to tylko spraw, tylko i wyłącznie spraw, których zastosowanie ma ten artykuł szósty, w ogóle zastosowanie ma Europejska Konwencja o ochronie praw człowieka, czyli tych spraw ze skarg konstytucyjnych, nie żadnych innych.
A oni sobie to jakoś w ogóle, wiesz, rozciągają. No właśnie. No dokładnie.
Więc nawet jakby przyjęli tak dosłownie bezrefleksyjnie, takim byłbym największym euroentuzjastą, tak przyjąłbym jeden do jeden ten wyrok, to nie da się z niego wyprowadzić takiego wniosku, że w Trybunale nie ma jakichś ludzi, tak, nie ma jakichś sędziów, a te wyroki, które oni wydają, to nie są wyroki i tak dalej. No nie da się, po prostu no, nie ma tam nic takiego.
No nie da się, no. No nie da się, Oskar, ale niektórzy mogą. Natomiast ja ci teraz coś puszczę i państwu.
Jak się bardzo chce, tak, to wszystko można. Nie, niemożliwe, proszę państwa, nie istnieje.
Zaraz zobaczymy. Posłuchaj.
Trybunału Konstytucyjnego są niepublikowane. To jest sytuacja absolutnie rzadka w nowożytnych państwach.
Słychać?
To jest sytuacja z Białorusi, z dawnych czasów z Ukrainy. To się po prostu nie powinno zdarzać. Jeżeli tego wyroku nie opublikujemy, to doprowadzimy do chaosu prawnego. To powstaje sytuacja, czy w ogóle jeszcze jakiekolwiek reguły praworządności w Polsce obowiązują. To będzie miało bardzo konkretne przełożenie na prawa i wolności obywatelskie. To, brak publikacji doprowadzi do tak naprawdę niefunkcjonowania najważniejszej instytucji, która chroni prawa obywatelskie, jaką jest Trybunał Konstytucyjny.
Tak, zgadza się.
No i zobacz, Oskar, patrz.
Ja nawet słyszałem ostatni wywiad pana ministra, gdzie on był pytany o ten cytat, no i popatrz, no optyka
Sytuacja, w której wyroki Trybunału
Tak.
się zmieniła.
Ale łza się wokół kręci. I to było, to jest cytat, proszę Państwa, z dziesiątego września dwa tysiące szesnastego roku, jak pan minister jednoznacznie się wypowiadał i tak się zastanawiam, co się zmieniło, nie?
Tak, tylko wtedy się wypowiadał w charakterze, proszę państwa, rzecznika praw obywatelskich.
Rzecznika, rzecznika.
No to był rzecznik praw obywatelskich.
Tak, jak był rzecznikiem, to była Białoruś, Ukraina i koniec.
To wtedy była standardy białoruskie, tak, rosyjskie, ukraińskie, Putin i tak dalej.
Standardy, tak.
No. Ale dzisiaj to jest przywracanie praworządności.
Tak, a teraz nie, teraz to już jest w ogóle...
Tak, tak. I tak przy okazji, jak jesteśmy...
Tak, ja wiem, że czas nas nagli, natomiast jakbym mógł jeszcze jeden wątek w kontekście tej uchwały poruszyć, nie mogę sobie tutaj nie pozwolić na to, żeby go odpuścić.
Bardzo proszę. Mhm.
Ta uchwała dotyczy jeszcze jednej rzeczy, bo ona oczywiście dotyczy tej tego właśnie bzdurnej retoryki o tym, że nie ma Trybunału, że on nie może realizować swoich konstytucyjnych kompetencji i tak dalej.
Mhm. Mhm.
To już skomentowaliśmy, ale dotyczy jeszcze tego, że rzekomo Trybunał ma nie, miał, bo już nie, miał nieprawidłowo powołanego prezesa. A nawet gdyby ten prezes był prawidłowo powołany, to już jest po kadencji, więc to już w ogóle jest tam porobione.
A, tak. Mhm.
Więc proszę Państwa, jeżeli chodzi o to, tam jest postawiona taka teza, że ten prezes, czyli pani, pani prezes Julia Przyłębska został, została powołana na swoje stanowisko nieprawidłowo, dlatego że nie było uchwały Zgromadzenia Ogólnego Sędziów Trybunału Konstytucyjnego o jej wyborze. No i proszę sobie wyobrazić, <laughs> że w odpowiedzi na tę uchwałę jeden z sędziów Trybunału umieścił w internecie zdjęcie tej uchwały z pieczątką z kancelarii prezydenta, ponieważ prezydent podjął swoją decyzję o wskazaniu prezesa na podstawie uchwały, która do niego trafiła.
Sędziowszy.
Więc ta uchwała oczywiście jest. Istnieje, tak, tak jak najbardziej została podjęta, zgodnie zresztą z prawem, z tymi przepisami, które wówczas obowiązywały, bo ci ludzie, którzy pisali te uchwały, się wykazali wyjątkową ignorancją.
Mhm.
Oni myślą, że panią prezes powołano na podstawie ustawy o organizacji i trybie postępowania przed Trybunałem Konstytucyjnym, a panią prezes powołano na podstawie przepisów ustawy, przepisy wprowadzające ustawę o organizacji i trybie postępowania przed Trybunałem Konstytucyjnym. To jest zupełnie inna ustawa, zupełnie inny przepis, to jest zupełnie, proszę Państwa, inna procedura. A jeżeli chodzi o ten drugi argument, to się pojawia taki argument, że no dobra, ale miała sześć lat kadencji, ta kadencja się skończyła, więc wszystko to, co robi, to jest w ogóle bezprawne, bo jej minęła kadencja.
Ale no.
Tak, taki argument się pojawia. I ten argument jakby jest poparty tym, że nawet tam w samym Trybunale Konstytucyjnym wywołało to pewne kontrowersje.
Mhm.
Tylko że proszę Państwa, jeżeli już mówimy, ja, ja abstrahuję od tego, pozwolę sobie nie dokonywać tej oceny, czy ta kadencja była, czy w sensie, czy ona była sześcioletnia, czy, czy była tam dziewięć, prawie dziewięcioletnia, tak, pozwolę sobie tego nie komentować, bo, bo to jest jakby cały czas żywy, żywy spór. Natomiast nawet gdyby przyjąć, tak czysto hipotetycznie na potrzeby robocze, że ta kadencja wynosiła sześć lat, czyli skończyła się w roku dwudziestym drugim, jeżeli dobrze liczę, tak? Tak mi się wydaje. Od szesnastego roku, wydaje tak, pod koniec dwudziestego drugiego roku.
No tak. Tak. Mhm.
I do tego tam dwudziestego trzeciego roku, dwudziestego czwartego roku, przepraszam, jakby już pani prezes była, funkcjonowała już po upływie tej kadencji. To proszę Państwa, ustawa stanowi jasno, że do czasu wyboru nowego prezesa pracami Trybunału kieruje sędzia o najdłuższym stażu orzekania, nie w Trybunale, tylko tak w ogóle w, w różnych organach. I tak się składa, że tym sędzią jest nie kto inny jak sędzia Julia Przyłębska. Czyli nawet gdyby przyjąć, że ona miała te sześć lat kadencji, że miała zwołać zgromadzenie ogólne sędziów i tego nie zrobiła w terminie, bo jest termin, tak, trzydzieści dni i nie zwołała zgromadzenie ogólne w celu wyboru.
Mhm.
To i tak, proszę Państwa, to ona kieruje pracami Trybunału, czyli niejako zastępuje prezesa w tym czasie. I co najwyżej, co najwyżej, ja nie mówię, że tak było, ale czysto hipotetycznie na potrzeby robocze, co najwyżej moglibyśmy stwierdzić, że ona się dopuściła jakiegoś deliktu w postaci niezwołania tego zgromadzenia w terminie. Tak? Ale to nie wpływa w żaden sposób na ważność tych czynności jako osoby kierującej pracami Trybunału, zakładając, że ona taką osobą była, bo tak jak mówię, ja tego nie chcę przesądzać, ale załóżmy przez chwilę hipotetycznie tak, że była, to wszystkie te czynności są jak najbardziej w świetle ustawy ważne, skuteczne, wywierają skutki.
Mhm. Mhm.
Jedyny problem by się zrobił, gdyby było tak, że to inny sędzia byłby tym, tą osobą kierującą pracami, że jest prezes, a jednocześnie jest inna osoba, która tam może sobie uzurpować wtedy to kierowanie pracami.
Mhm. Mhm. Mhm.
To wtedy faktycznie do, do, doszlibyśmy do tego, że trzeba jakoś przesądzić tę kwestię kadencji. Tylko że, tak jak już też przy tym jesteśmy, Trybunał ją przesądził. Ponieważ, no proszę Państwa, jaki organ jest jakby lepiej tutaj bardziej uprawniony do tego, żeby stwierdzić, czy ten prezes ma tę kadencję, czy jej nie ma, tak? No bo ustawodawca sam z siebie tego nie zrobi, no bo no ma przepis i tyle.
Mhm.
Tu chodziło o to, czy przepis ma zastosowanie, jakby chwyta w locie, czy nie. Czy, bo przepis wszedł w życie już po jej wyborze. Więc jakby czy ma zastosowanie do tego stanu faktycznego, czy nie ma.
Mhm.
No i Trybunał Konstytucyjny wydał uchwałę Zgromadzenia Ogólnego Sędziów i w tej uchwale stwierdził, że nie ma powodu wyboru, nie ma potrzeby wyboru nowego prezesa. Bo jest prezes, tak. Więc jakby Trybunał sam stwierdził, że nie, no to nawet gdyby było tak, że pani prezes zwołałaby to zgromadzenie, no to sam, sam Trybunał twierdzi, że to jest bezprzedmiotowe, tak, no bo nie ma potrzeby wyboru prezesa.
Mhm. Mhm. Tak, więc prze-
No natomiast mówię, abstrahując zupełnie od tego, kto ma rację w tym sporze, i tak wszystkie te czynności są ważne, skuteczne, ponieważ tak jak powiedziałem, nawet, nawet gdyby było tak, że to jest po kadencji, to jest to w ramach tej, tutaj, tego kierowania pracami, więc wszystko to jest jak najbardziej legalne.
Mhm. Tak. Przy okazji możemy powiedzieć też, że przecież Trybunał Konstytucyjny to jest taki w naszym porządku prawnym ostatni organ tej ostatniej szansy tak naprawdę, no oczywiście mówimy, nie mówimy tu o skardze też nadzwyczajnej, który chroni te prawa i wolności obywatelskie.
Tak.
Rozmawialiśmy na tej skardze konstytucyjnej, tak? I też no nie mogę nie powiedzieć, bo to moja działka o tych dwustu tysiącach pokrzywdzonych emerytów, których, które, co do których ten wyrok z S K sto czterdzieści na dwadzieścia nie został opublikowany do tej pory. I tak naprawdę te działania, po pierwsze, no artykuł sto dziewięćdziesiąt nakazuje publikację wyroków i to jest przepis, który nie daje żadnego luzu decyzyjnego, to po pierwsze. Po drugie to, że takie osoby nie mogą uzyskać ochrony prawnej na drodze postępowania sądowego, to naraża Skarb Państwa na odpowiedzialność w przyszłości odszkodowawczą i to jest dla mnie oczywiste, bo przepisy czterysta siedemnaście K C mówią, że to wystarczy działanie bezprawne, ono jest oczywiście bezprawne, bo przepis mówi, masz opublikować, koniec, kropka.
Tak. Tak. No. To I to przepis konstytucji tak mówi, nie to, że jakieś tam ustawy i tak dalej.
Ale skończmy wątek. Tak, konstytucji, no właśnie, no.
Przepis konstytucji. Więc nawet nie możemy się powołać na to, że ustawa jest oczywiście niekonstytucyjna, bo to konstytucja mówi, że masz opublikować ten wyrok.
Tak, tak. I dlatego ja sobie tak się śmieję, że oni tak nosili te koszulki z tą konstytucją, że chyba w ogóle zapomnieli, że ta konstytucja jest, tak? Bo tak im weszło to jako t-shirt po prostu. Nie, ja po prostu też sobie żartuję, proszę Państwa, ale czasami w tej rzeczywistości, w której my się obracamy, to no nie da się inaczej. Przejdźmy